Witam Państwa serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Zapraszam Państwa do ostatniej analizy w tym tygodniu. Sporo mówiliśmy sobie w całym, w tych ostatnich kilku dniach na temat polityki monetarnej różnych krajów. Między innymi sfokusowaliśmy się na dwóch. W Stanach Zjednoczonych, która wpływa na globalne trendy walutowe, na globalne trendy związane z dolarem, oraz tej drugiej polityce bardziej lokalnej naszej. Wczoraj była, drodzy Państwo, konferencja pana Glapińskiego, czyli prezesa Narodowego Banku Polskiego. I takie punkty, które myślę warto powiedzieć, które wyłapałam podczas tej konferencji, to między innymi to, że w jego odczuciu stopy procentowe, które obecnie mamy, czyli cztery i pół procent, to nie są stopy procentowe duże. Twierdzi, że w Polsce nadal są niewielkie stopy, także to w pewien sposób nastraja prognozy, dostraja wszelkiego rodzaju projekcje na temat tego targetu stóp procentowych. Myślę, że na jeszcze wyższe niż te sześć procent. Oglądaliśmy sobie raport ostatnio Narodowego Banku Polskiego w kontekście inflacji. Może sobie go jeszcze włączymy tak na chwilę. Natomiast to, co uzupełnię, jakie informacje uzupełnię w kwestii tego raportu, to jest między innymi to, drodzy Państwo, że pierwsze prognozy, które tyczą się spadku inflacji, czyli potencjalnego unormowania stóp procentowych, to jest koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. O, chyba nawet mam to zapisane. Tak, to jest koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli mogło, można powiedzieć, drodzy Państwo, że to się pokrywa w pewien sposób. Pamiętam, że analizowaliśmy dwudziestą którąś stronę, e, tak, z tym, e, jak wygląda inflacja, pięćdziesiątą którąś, gdzie były same projekcje, czyli mm, to w jaki sposób, o dokładnie to, e, inflacja ta będzie e, wyglądać, już trochę za dużo. Czyli zobaczcie, drodzy Państwo, że w sumie mm, wszystkie zapowiedzi ze strony pana Glapińskiego pokrywają się w pewien sposób z tym, co widzimy w raporcie inflacyjnym Narodowego Banku Polskiego. Ten punkt dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jest po prostu istotny ze względu na potencjalne unormowanie sytuacji geopolitycznej, na, e, jakby pokrywa się z projekcjami spadku cen energii, pokrywa się z projekcjami spadku cen towarów, e, ale tutaj rodzi się pewne e, takie bardzo ciekawe środowisko. Skoro ceny towarów, drodzy Państwo, mają spaść, skoro ceny paliw mają spaść, to nie mogą one spaść tak o z braku popytu, bo nagle ktoś uzna, że nie będzie jeździł samochodem i uzna tak kilkanaście milionów osób na świecie, no i ceny spadną. Trochę to tak nie działa. Łącznie ze spadkiem cen surowców, szczególnie cen surowców produkcyjnych, które teraz silnie wpływają na inflację, wiąże się jednoznacznie sytuacja, w której dojdzie do pewnego spowolnienia gospodarczego. Na razie pan Glapiński wskazał wczoraj, że projekcje na temat wzrostu gospodarki w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku są olbrzymie, bo wynoszą około siedem procent. Zobaczymy natomiast, jak wyjdzie realnie. Natomiast to, co trzeba mieć na uwadze, to to, że środowisko wysokich stóp procentowych, wysokiego, zatem wyższych rat odsetkowych, sektor bankowy w Polsce po podwyżce praktycznie szalał. Na złotego niespecjalnie to wpłynęło.
kreuje nam takie środowisko, które potencjalnie może doprowadzić do spowolnienia gospodarczego. Tym bardziej, jeżeli pan Glapiński uważa, że faktycznie cztery i pół procent jako target stóp procentowych na tą chwilę to jest niewiele. Nie zgodziłabym się z tym, z tym stwierdzeniem, ale na razie nie będziemy w to wnikać i nie będę tego tłumaczyć, bo moglibyśmy, drodzy Państwo, na tej analizie siedzieć i do godziny dwunastej. Natomiast to, co jest najważniejsze dla nas, to to, że ten poziom stóp procentowych, który jest obecnie w Polsce, jest umiarkowany, można powiedzieć, i ten target sześć procent na razie trzyma się cały czas, e, trzyma się cały czas tego naszego, powiem, że takiego długoterminowego celu. Natomiast ze strony Rezerwy Federalnej pan Glapiński powiedział, że linie swapowe, czyli w razie czego, kiedy by zabrakło tych dolarów na rynku, zostaną uruchomione, że duże ryzyko obecnie w kontekście inflacji przynosi konflikt na Ukrainie. Także można powiedzieć, że wszystkie takie lakoniczne rzeczy, które da się wymienić także w kontekście innych polityk. Natomiast to, co myślę jeszcze warto mówić sobie tak makroekonomicznie, to to, że wczoraj, drodzy Państwo, mieliśmy odczyty dotyczące bezrobocia w Stanach Zjednoczonych. To były chyba pierwsze odczyty od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku, które wskazały, że bezrobocie, te nowe deklaracje o bezrobociu w Stanach Zjednoczonych spadły do najniższego poziomu, czyli rynek pracy jest bardzo solidny. Zatem, jakby nie patrzeć, rosną szanse na to, że Rezerwa Federalna podniesie stopy procentowe dużo więcej niż zamierzała. Wczoraj mieliśmy dziewiąty, o dokładnie, nowe deklaracje o bezrobocie. Zobaczcie, drodzy Państwo, że one są praktycznie, mówimy o całym miesiącu, bardzo, bardzo nisko. Jeżeli sobie weźmiemy te nasze maksy, no to tutaj można powiedzieć, że jesteśmy praktycznie gdzieś w tych dołkach. No, dla Państwa to może być płaski wykres, bo może na analizie będzie niewielki. Natomiast gdybyśmy wzięli pod uwagę dokładne tutaj dane z tego wykresu, jesteśmy praktycznie na, na dołkach. Przy okazji może omówimy sobie na szybko kalendarz makroekonomiczny, który czeka nas dzisiaj, a dzisiaj niedużo, bo jest tylko faktycznie jedno wydarzenie makro, na które zwrócimy uwagę, czyli stopa bezrobocia w Kanadzie. Wczorajsze przemówienia bankierów Rezerwy Federalnej, to co warto powiedzieć, to wniosły trochę jastrzębiego kolejnego sygnału. Widzieliśmy bardzo dobrze po eurodolarze, po funcie do dolara, po większości par dolarowych, że ten zwrot jest w jednoznacznym kierunku silnie dolarowym. Cały ten tydzień w ogóle można powiedzieć, że upłynął pod jastrzębimi sygnałami z, e, związanymi z polityką monetarną z różnych krajów. Także mm, te trendy, które się pojawiły na rynkach, te trendy uciekające od ryzyka, te trendy przeceniające indeksy, być może w tym tygodniu znajdą swój koniec i dzisiaj z racji braku przemówień, braku, mm, braku jakichś ważnych danych dotyczących właśnie polityki monetarnej znajdą swoje miejsce do korekty. Jeżeli chodzi o sesję w Stanach Zjednoczonych oraz sesję azjatycką, one upłynęły już dużo lepiej, zatem ten rynek kasowy w Europie otworzył się również lekkimi wzrostami. Szczerze powiedziawszy, ten dzień raczej widzę właśnie pod kątem potencjalnych wzrostów. Rentowności nadal z jednej strony wyceniają, e, wyceniają tutaj wyższe stopy w Stanach <coughs> Zjednoczonych, ale to się dzieje w tle. Rynek ewidentnie ucieka na razie od dolara, wyrzucając obligacje z portfela. Wspomniałam Państwu dosłownie dwa zdania wcześniej, że tydzień upłynął nam pod znakiem zacieśniania polityki monetarnej, zarówno w Stanach, zapowiedzi tego zacieśniania, zacieśnieniem w Polsce i ogólnoświatowymi trendami w kontekście zacieśniania. Na tą chwilę, na czwartomajowe posiedzenie w Stanach Zjednoczonych osiemdziesiąt procent rynku wycenia pięćdziesiąt, pięćdziesiąt punktów bazowych podwyżki. Czyli no można powiedzieć, że rynek ewidentnie na razie pozycjonuje się i pozycjonował się przez cały ten tydzień przy tej całej masie jastrzębich sygnałów płynących ze strony bankierów pod właśnie podwyżki. To jakie szanse można dzisiaj złapać na tym rynku i to, co można sobie dzisiaj, że tak powiem, wyhandlować, to między innymi myślę, że korektę. Jeżeli spojrzymy właśnie na ten wczorajsze wzrosty, na, na taką mapkę tych wzrostów na indeksach, gdzie sesja amerykańska chyba jako jedna z pierwszych sesji w tym tygodniu zakończyła je naprawdę nieźle, no to mamy ten typowy sektor, który praktycznie zawsze w ostatnim czasie rośnie, czyli sektor mm, związany z medycyną, ze zdrowiem. Natomiast finanse faktycznie trochę, trochę poluzowały. Banki przede wszystkim, tak jak te banki w Polsce, rosną na zapowiedziach podwyżek stóp procentowych. Ciężko, żeby nie rosły, bo rosną im marże odsetkowe. Sektor technologiczny tutaj za mną nie widać, cały praktycznie na zielono. Tesla również troszeczkę, ale niewiele traciły spółki z sektora mediów społecznościowych z racji tego, że ten Twitter trochę je wyciągnął, podczas gdy większość rynku praktycznie traciła. Także jest tutaj trochę dzisiaj miejsca do tego, by ta korekta weszła, co już widzimy trochę po indeksach. Waluty faktycznie stoją. Największe przeceny, jeżeli chodzi o waluty, sięgnęły oczywiście walut surowcowych, czyli Kanadyjczyka, Australijczyka, dolara nowozelandzkiego, czyli tych walut, które są silnie związane z sektorami surowcowymi. Natomiast jeżeli spojrzymy sobie na indeksy, na razie lekko na zielono, DAX jeden procent już dzisiaj do góry, także jest nieźle. Rosną trochę, znaczy bardziej może być, że korygują, bo w ostatnim czasie pospadały nam surowce energetyczne. Ja też tutaj się jeszcze, jeszcze się przesunę. Tutaj surowce energetyczne dzisiaj również trochę na zielono, bardziej ruchy korekcyjne zero przecinek pięćdziesiąt trzy procent, Brent do góry, powyżej zero przecinek sześćdziesiąt ropa, także można powiedzieć, że wracamy trochę do drobnych, drobnych trendów także tutaj. Złoto na razie się nam przecenia z tego poziomu tysiąc dziewięćset trzydzieści trzy, tysiąc dziewięćset trzydziestu trzech dolarów za uncję na futuresach, także te ruchy antydolarowe dzisiaj możemy jak najbardziej zobaczyć. Złoto się przecenia również ze względu na korelację między rentownościami obligacji.
Nie trzeba tutaj szukać od razu <clears throat> jakichś ruchów silnie dolarowych. I takie pierwsze rzeczy, które już widzimy z interwału na przykład D jeden, ja tylko się przesunę, bo Państwo pewnie za mną o, nie widzą. Pierwsze, które widzimy na interwale D jeden, to są te ruchy na euro-dolarze. Tutaj mamy, drodzy Państwo, euro-dolara właśnie z tej perspektywy dziennej i co jest ciekawe, zbliżyliśmy się na euro-dolarze, przybliżę trochę ten wykres, do takiej silnej strefy popytowej, czyli silnej strefy, w której mogą być zakumulowane, biorąc pod uwagę ten knot tutaj wcześniejszy po bardzo dużej korekcie oraz wybicie, czyli jest przereagowanie, gdzie mogą być zakumulowane potencjalne zlecenia oczekujące na buy oraz potencjalne take profity ostatnich spadków. Na razie mamy fajne odreagowanie. My ten sygnał wrzucaliśmy, już Państwu mówię, rano na naszego Telegrama o godzinie no, siódmej pięćdziesiąt osiem wyglądał dużo lepiej niż, niż, że tak powiem, tutaj co pokazuję, już to odreagowanie trochę, trochę nastąpiło. No nie mogę tego niestety przybliżyć, natomiast te pierwsze takie reakcje już na tym eurodolarze nastąpiły. Nastąpiły przede wszystkim z dwóch powodów. Pierwszy, techniczny, który widzimy tutaj, że faktycznie ta strefa jest tutaj wielka, miejsce do odrobienia tych ruchów z docelowym targetem to jest oczywiście miejsce najbliższego szczytu, czyli tego nietestowanego po prawej stronie, czyli tam, gdzie mogą być zakumulowane drugie rodzaje zleceń, czyli zlecenia sprzedających, czyli taka pierwsza podaż, czyli punkt techniczny. Oczywiście oporów, które możemy, drodzy Państwo, szukać po drodze, to są miejsca dołku, gdzie faktycznie ta korekta, jeżeli miałaby sięgnąć tego miejsca, można powiedzieć, że raczej nie byłaby V-kształtna. Trochę takich miejsc głębszych do skorygowania znalazłaby po drodze. Zatem ten sygnał z interwału D jeden to jest sygnał do rozegrania na kilka dni, który teraz nam płynie. Drugi natomiast element, oprócz tego technicznego, który widzimy na wykresie, to element fundamentalny. Dzisiaj mamy pierwszy dzień bez przemówień bankierów. Dzisiaj mamy pierwszy dzień bez żadnych danych związanych z polityką monetarną. Mamy pierwszy dzień, w którym nie ma praktycznie żadnej zmienności, jeżeli chodzi o wskaźniki makroekonomiczne i też za dużo, jak spojrzymy na Bloomberga, na razie nie dzieje się wokół geopolityki. To jest to wyczerpanie paliwa, o którym mówiłam Państwu w kontekście wojny, w kontekście tego, że nic się nie dzieje na giełdach, także rynki wracają do podstaw, do e, makroekonomii, wracają do polityki monetarnej. Jest ten zwrot, który wcześniej był trochę w tle, bo dyskontowaliśmy wojnę. Teraz natomiast e, wojny nie dyskontujemy, rynki się informacjami zmęczyły, straciły, że tak powiem, wigor, paliwo w, tych, w tejże wojnie. Natomiast teraz zajmują się dyskontowaniem tego, że pierwszy dzień jest oddechu takiego głębszego od polityki monetarnej. Te spadki były większe, więc nawet taka techniczna korekta jest. Fundamentalnie również ten brak danych związanych z Jastrzębimi sygnałami na rynku widać. Widać to również po parach dolarowych. U S D C A D po ostatnich wybiciach zaczyna trochę balansować wokół swoich ostatnich dołków. Wybicie to oczywiście pociągnięcie trendu spadkowego do, do dołu, bardzo podobnie na dolarze do <clears throat> złotego. Zerknijmy sobie może jeszcze na jakieś pary ściśle dolarowe. Właśnie, dolar do jena. Dolar do jena oczywiście będzie wyjątkiem, bo powiela ruchy na rentownościach, także jego tutaj można powiedzieć, że zostawimy. Natomiast po większości par, między innymi Australijczyku do dolara, euro P L N już sobie widzieliśmy, funcie do dolara, takie pierwsze wyciągnięcie jeszcze niemrawe, bo tej zmienności jest dosyć mało, na razie obserwujemy. Bardzo podobne odreagowanie raczej będzie występowało również na tych parach jenowych, euro-jen, dolar-jen, <clears throat> funt do jena, Australijczyk do jena. Na tych parach również bym szukała jakichś miejsc do takiego pierwszego podebrania z malutkim stop lossem. Natomiast jeżeli chodzi o indeksy, no to już widzimy te pierwsze takie bardziej pozytywne odreagowania na rynku indeksów. Ropa na ten moment również na bazie trochę lżejszych nastrojów gdzieś tam stara się złapać trochę oddechu. Pierwsze tutaj zlecenia podażowe, czyli tu, gdzie może się ta ropa skorekcić, to jest miejsce nietestowane jeszcze po prawej stronie wykresu na interwale H jeden dziewięćdziesiąt dziewięć zero dwadzieścia pięć. Omawiamy oczywiście ropę W T I, także <clears throat> jeszcze trochę jest tak mniej więcej dwa, dwa dolary sześćdziesiąt centów do odrobienia do tego miejsca. Natomiast pierwsze miejsca podażowe, gdzie, przepraszam, popytowe, gdzie mogą wystąpić zlecenia kupujących. Pierwsze takie najbardziej rzucające się miejsce w oczy to jest oczywiście ta strefa, e, mówimy o tej, czyli cały ten zakres tej strefy, no około sześciu dolarów, mniej więcej przy dziewięćdziesięciu pięciu stu pięćdziesięciu czterech. Także wygląda to całkiem optymalnie. No, indeksy również w Wielkiej Brytanii rosną. Co jest ciekawe, e, większość indeksów, pomimo tego, że dzisiaj będzie notowało spadki, są bardzo blisko takich technicznych miejsc, gdzie może się pojawić trochę korekty. Także tutaj z tymi indeksami, pomimo braku jakichś konkretnych danych, trzeba uważać. Australijczyk do jena też faktycznie ładnie nam zaczyna pomału <clears throat> odbijać. No te pary eurowe, drodzy Państwo, mają bardzo duży potencjał, szczególnie pary eurowe w stosunku do Nowozelandczyka, pary eurowe w stosunku do Australijczyka, bo nad euro cały czas ciążyła ta presja braku zdecydowania od Europejskiego Banku Centralnego, więc euro no, silnie dostawało w stosunku do walut surowcowych, które rosły razem z surowcami w ostatnim czasie. Także tutaj miejsca do odrobienia tych spadków jest naprawdę dużo i taka techniczna korekta nawet dwudziestu do dwudziestu pięciu procent na takich parach prędzej czy później wejdzie, więc może jest to fajna długotermino-, długoterminowa myśl do tego, by gdzieś śledzić te pary, jeżeli mało handlujemy na rynku i Raczej szukamy takich długoterminowych wejść. Także te pary mogą wyglądać naprawdę ciekawie właśnie z tych dużych interwałów D jeden, z interwałów tygodniowych, bo zapewne notują gdzieś już swoje minima. Także drodzy Państwo, jedyny punkt na mapie dnia dzisiejszego to jest czternasta trzydzieści. Natomiast żeby nie przeciągać, wszystko sobie, co chciałam, omówiliśmy. Życzę Państwu miłego i spokojnego weekendu i do zobaczenia na poniedziałkowej analizie. Do zobaczenia.